Następująca kontynuacja jest uduchowiona. Zagubiona historia płaskiej Ziemi. Tom pierwszy. Zagrzebane na widoku. Część pierwsza. Kwestionowanie oficjalnej historii.
Once you are awake, it is almost impossible to fall back to sleep again.
Kiedy już się wybudzisz, jest niemal niemożliwe, by zasnąć ponownie.
Once you discover that the Earth is not a spinning globe, but a flat and stationary plane with a firmament above it, everything changes.
Kiedy odkryjesz, że Ziemia nie jest wirującą kulą, a nieruchomą płaszczyzną z firmamentem nad nią, wszystko się zmienia.
The trusted voices and satanic scientific priests who once shaped our reality and understanding of the world are no longer reliable.
Naukowe autorytety oraz satanistyczni kapłani pseudonauki, którzy kreowali naszą rzeczywistość oraz postrzeganie świata, nie są już godni zaufania.
Our first-hand experience of the Earth as a stationary realm is at odds with their fabricated narrative of space and spinning planets.
Nasze osobiste postrzeganie Ziemi jako nieruchomego świata stoi w sprzeczności ze sfabrykowaną opowieścią o przestrzeni kosmicznej i wirujących planetach.
The scarring of our land and the barbaric mining of Earth's once majestic giant trees is at odds with the history books and geological narrative.
Ślady eksploatacji ziem i pozostałości barbarzyńsko zniszczonych majestatycznych, gigantycznych drzew stoją w sprzeczności z podręcznikami historii i oficjalną geologią.
And the awake are left wondering, what on earth happened?
A przebudzeni pozostawieni zastanawiając się, co się u diabła stało.
If they've lied about the Earth, space, and the destruction of our flat realm, then how can we trust the official mainstream historical narrative?
Jeżeli okłamali nas na temat Ziemi, kosmosu i zniszczeń powierzchni naszego płaskiego świata, jak więc możemy uwierzyć oficjalnej mainstreamowej narracji historycznej?
The historical narrative, like the heliocentric model, does not make sense.
Narracja historyczna, jak model heliocentryczny, nie ma sensu.
It doesn't add up.
Nic w niej się nie klei.
And all it takes is a closer examination and their lies, which have governed our understanding of history and the world since our birth, begin to fall apart.
Jedyne co trzeba, to przyjrzeć się bliżej. A wszystkie kłamstwa, które determinowały nasze rozumowanie historii oraz świata od dnia naszych urodzin, zaczynają się rozpadać.
Let's stir the minds with a few contemplations.
Zamieszajmy w umysłach paroma rozmyśleniami.
We are told that the first true power tool was invented in eighteen ninety-five, when a German company combined an electric motor with a manual drill.
Mówi się nam, że pierwsze elektronarzędzie stworzono w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy niemiecka firma połączyła silnik elektryczny z ręczną wiertarką.
The drill weighed sixteen and a half pounds and required multiple operators.
Narzędzie ważyło siedem i pół kilograma i wymagało obsługi wielu ludzi.
It wasn't until nineteen fifty-seven that a company called Bosch began designing power tools in bulk that were both economical and powerful.
Było tak do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, gdy firma Bosch zaczęła produkcję elektronarzędzi na masową skalę, które były zarówno ekonomiczne i o dużej mocy.
So then how did our historical ancestors, a more primitive, underdeveloped people, design and build some of the structures we encounter?
Więc jak nasi historyczni przodkowie, bardziej prymitywni, zacofani ludzie, zaprojektowali i wznieśli niektóre z tych budowli, które napotykamy? Co z gigantycznymi kamiennymi monolitami, które spotykamy, które zostały wycięte z taką precyzją?
What about all the gigantic monolithic stones we encounter that have been cut with such precision? Ask yourself, could you repeat this today with the arsenal of equipment we have at our disposal?
Zadaj sobie pytanie, czy byłbyś w stanie powtórzyć coś takiego przy użyciu współczesnej technologii?
And what about the magnificent ancient stepwells of the East?
A co ze wspaniałymi starożytnymi schodkowymi studniami na wschodzie?
Stepwells, we are told, were multi-storied wells built by our primitive ancestors as ways to preserve the water supply during drought.
Schodkowe studnie, jak nam powiedziano, zostały zbudowane wielopiętrowe studnie przez naszych prymitywnych przodków. Jako sposób na zachowanie zaopatrzenia w wodę podczas suszy, ale spójrz na zawiłość i złożoność tych struktur.
But look at the intricacy and complexity of these structures. Look at the glory and the finesse.
Spójrz na dostojność i finezję.
Look at the geometric precision.
Spójrz na geometryczną precyzję.
All dug out and crafted from using hand tools.
Wszystko wykopane i spreparowane przy użyciu narzędzi ręcznych.
Yeah, right.
Ta, jasne.
What about the gigantic canal networks we find all over the world?
A co z gigantycznymi sieciami kanałów, które znajdujemy na całym świecie?
The Erie Canal in America was allegedly built between eighteen seventeen and eighteen twenty-five.
Kanał Erie w Ameryce. Rzekomo został zbudowany między tysiąc osiemset siedemnastym a tysiąc osiemset dwudziestym piątym rokiem.
There were no civil engineers in America at this time.
Nie było inżynierów budownictwa w Ameryce w tym czasie.
The people responsible for planning construction were novices, we are told.
Osoby odpowiedzialne za planowanie tej budowli byli nowicjuszami. Tak nam mówią.
The canal is twelve meters wide and four meters deep.
Kanał ma dwanaście metrów szerokości i głęboki na cztery metry.
The Erie Canal spans three hundred sixty-three miles.
Kanał Erie rozciąga się na pięćset osiemdziesiąt cztery kilometry.
But this was not just a case of digging each day for the Irish immigrants and their oxen companions.
Ale to nie chodzi tylko o kopanie każdego dnia przez irlandzkich emigrantów i towarzyszące im woły.
They had to fell hundreds of trees as they passed through the virgin forest.
Musieli ściąć setki drzew, gdy przebijali się przez dziewiczy las.
They had to build complicated aqueducts and locks, and they had to pass through the Niagara Escarpment, an eighty-foot high wall of hard limestone.
Musieli zbudować skomplikowane akwedukty i zapory. I musieli przejść przez Cuestę Niagary, ścianę o wysokości dwudziestu czterech metrów z twardego wapienia.
They had to use black powder to blast through this, we are told, as dynamite had yet to be invented.
Musieli użyć czarnego prochu, by przebić się przez to. Tak powiedziano, gdyż dynamitu jeszcze nie wynaleziono.
The canal spans three hundred sixty-three miles and was constructed over an eight-year period.
Kanał rozciąga się na pięćset osiemdziesiąt cztery kilometry i był budowany przez okres ośmiu lat.
This means that on average, one mile was completed every eight days.
To znaczy, że średnio jeden kilometr był ukończony co pięć dni.
What a record, especially since those responsible were novices, and power tools and dynamite were yet to be invented.
Co za rekord! Zwłaszcza, że odpowiedzialni za to byli nowicjuszami. Oraz elektronarzędzia i dynamit nie były jeszcze wynalezione.
I can tell you now, the so-called early settlers of the Americas did not build these canal systems.
Mogę ci już powiedzieć, tak zwani pierwsi osadnicy Ameryki nie zbudowali tych kanałów.
And what of the grand and magnificent castles scattered across our realm?
A co z wielkimi i wspaniałymi zamkami rozsianymi po całym naszym królestwie?
Did you know that most were designed and constructed without plumbing systems and methods to heat rooms properly?
Czy wiesz, że większość została zaprojektowana i wykonana bez instalacji wodno-kanalizacyjnych i sposobu prawidłowego ogrzania tych pomieszczeń? Hmm.
Hmm. The royal and the elite of the past were content without having the accessible necessities of survival just as long as they could live within the grand and the glorious.
Królewskie rodziny i elita w przeszłości była zadowolona bez posiadania dostępu do podstawowych potrzeb przetrwania? Tak długo, jak mogli żyć w tych wielkich i wspaniałych.
while the peasants, in their modest abodes, enjoyed warmth throughout the long dark winters?
Podczas gdy chłopi w ich skromnych siedzibach cieszyli się ciepłem przez cały czas długich, ciemnych zim.
I don't think so.
Nie wydaje mi się.
And of course, there is the impossibility of the Great Giza Pyramid Complex.
I oczywiście niemożliwością jest postawienie wielkiego kompleksu piramid w Gizie.
The pyramids, we are told, were constructed somewhere around two thousand five hundred B C.
Piramidy, jak nam mówiono, zostały skonstruowane gdzieś około dwa tysiące pięćsetnego roku przed naszą erą.
The Great Pyramid itself consists of two point three million blocks of limestone and granite, and its overall structure weighs six million tons.
Sama Wielka Piramida składa się z dwóch przecinek trzech milionów bloków wapienia i granitu. I jego ogólna struktura waży sześć milionów ton.
The largest granite stones weigh between twenty and eighty tons each.
Największe kamienie granitowe ważą od dwudziestu do osiemdziesięciu ton każda.
twenty tons is twenty thousand kilograms.
dwadzieścia ton to dwadzieścia tysięcy kilogramów.
These blocks were carved from quarries with copper chisels and allegedly transported from eight hundred kilometers away.
Te bloki zostały wyrzeźbione z kamieniołomów, miedzianymi dłutami i rzekomo przetransportowane z odległości ośmiuset kilometrów.
The so-called experts can only theorize that a vast amount of slave labor was required.
Tak zwani eksperci mogą tylko teoretyzować, że ogromna ilość niewolników była do tego potrzebna.
Being gullible and falling for the official narrative of slave labor is one thing, but can someone please explain how the air shafts of the Great Pyramid align so neatly with the circumpolar stars?
Bycie łatwowiernym i zawierzenie oficjalnej narracji o niewolniczej pracy to jedno. Ale czy ktoś może wyjaśnić, jak szyby powietrzne Wielkiej Piramidy wyrównują się tak starannie z gwiazdami okołobiegunowymi?
And then there is the curious case of star forts, or what the official liars of the world call bastion forts.
A potem jest ciekawa sprawa z gwiezdnymi twierdzami. Czy jak to kłamcy tego świata nazywają, fortami bastionowymi.
Developed in the late fifteenth and early sixteenth century, these forts, we are told, were designed during an era of gunpowder and the cannon.
Opracowane pod koniec piętnastego i początkiem szesnastego wieku, te forty, jak nam powiedziano, zostały zaprojektowane w erze prochu strzelniczego i armat.
The geometric design offered a nation's military protection against blind spots during conflict.
Geometryczny wzór oferował krajowym wojskom ochronę przed słabymi punktami podczas konfliktu.
Of course they did.
Oczywiście, że tak było.
We all know that the best protection during war is to design a fort with such precise geometric patterning.
Wiemy, że najlepszą ochroną podczas wojny jest zaprojektowanie fortu z takim precyzyjnym wzornictwem geometrycznym.
Has any real historian ever stopped to think just how perfect the geometry is?
Czy jakikolwiek prawdziwy historyk kiedykolwiek zatrzymał się zastanowić po prostu, jak doskonała geometria jest tutaj?
Our primitive ancestors did not have the technology to view structures from above, but they still managed to achieve this.
Nasi prymitywni przodkowie nie mieli technologii, aby zobaczyć konstrukcję z góry, ale nadal byli w stanie osiągnąć to.
Give me strength.
Nie załamujcie mnie. Nie ma takiej możliwości.
There is no way.
Nie jesteśmy w stanie wyprodukować takiej idealnej geometrii na taką skalę nawet dzisiaj.
We could not produce such perfect geometry on this scale today. We've been fooled once again.
Zostaliśmy oszukani po raz kolejny.
We have been indoctrinated with a false historical narrative and timeline.
Zostaliśmy zindoktrynowani fałszywą narracją historyczną oraz chronologią.
And, like the silly heliocentric model, all it takes is a closer look at this narrative and things soon start to fall apart and the lies become so blatantly evident.
I tak jak z głupiutkim heliocentrycznym modelem, jedyne co trzeba to bliższe przyjrzenie się oficjalnej narracji. I wkrótce wszystko zaczyna się rozpadać, a kłamstwa stają się tak rażąco oczywiste, Z powodu ich satanistycznego kłamstwa, ułożenie wszystkiego w dokładnej, uczciwej historycznej chronologii staje się niemożliwą do ułożenia kostką Rubika.
Because of their satanic lies, piecing together an accurate, honest historical timeline has become an impossible Rubik's Cube. The official narrative, a Pandora's box, only offering us tiny clues, half-truths, and deceptions.
Według oficjalnej narracji puszką Pandory, oferując nam tylko drobne wskazówki, półprawdy i oszustwa.
The stitchings of our true historical timeline have been loosened.
Zszycie naszej prawdziwej historycznej chronologii zostało poluzowane.
The contents erased and muddled before we were even born into this world.
Treść wymazano i pomieszano, zanim jeszcze urodziliśmy się na tym świecie.
And herein lies the problem.
I na tym polega problem. Skąd wiedzieć, dokąd zmierzasz, jeśli nawet nie wiesz, gdzie jesteś?
How to know where you are going if you don't know where you are in the first place? But you see, awakening is truly a gift.
Ale widzisz, przebudzenie to prawdziwy dar.
Once awake, we learn that we've always had the answers right in front of us.
Po przebudzeniu dowiadujemy się, że odpowiedzi zawsze leżały tuż przed nami.
We've always had more than we know.
Zawsze mieliśmy więcej niż wiemy. Ale najpierw musimy odzyskać wzrok, zanim wszystko zacznie układać się w całość.
But we had to regain our sight first before things started falling into place, before things started to make a little more sense.
Zanim wszystko zacznie nabierać trochę więcej sensu.
And here we are again, viewer, at the precipice of another great journey.
I znowu tu jesteśmy, widzu, nad przepaścią kolejnej wspaniałej podróży.
What if I told you that before us there existed a civilization that was responsible for the most advanced technology ever developed, and that it was their understanding of the workings of our flat realm that was key to their innovation?
Co gdybym ci powiedział, że przed nami istniała cywilizacja, która była odpowiedzialna za najbardziej zaawansowaną technologię kiedykolwiek opracowaną i że to było ich zrozumienie funkcjonowania naszego płaskiego królestwa, co było kluczowe dla ich innowacyjności.
And what if I told you that it is highly likely that our true history as a people only begun just over two hundred years ago?
A co jeśli powiem ci, że jest bardzo prawdopodobne, że nasza prawdziwa historia jako ludzi dopiero zaczęła się nieco ponad dwieście lat temu?
Would you think of me as mad once again?
Czy pomyślisz o mnie jak o szaleńcu? Po raz kolejny?
Do I sound as preposterous as when I first told you that the earth is flat?
Czy brzmię tak niedorzecznie jak wtedy, gdy po raz pierwszy powiedziałem ci, że Ziemia jest płaska?
Perhaps.
Być może.
And that's why I need to show you.
A właśnie dlatego muszę ci pokazać. To, co chciałbym ci pokazać, to jedno z największych zatajeń wszechczasów.
What I hope to show you is one of the greatest cover-ups of all time. It is on par with the heliocentric lie in its enormity and the impact it has upon humanity.
Idzie w parze z heliocentrycznym kłamstwem. W jego wielkości i wpływie, jaki ma na ludzkość.
And, as I will try to show you, it is inextricable from the true nature of our flat realm Earth, and you cannot understand one without understanding the other.
Oraz postaram się ci pokazać, jak nierozerwalnie związane z prawdą natury naszego płaskiego królestwa Ziemi. I nie możesz zrozumieć jednego bez zrozumienia drugiego.
We cannot waste time, for we must journey in search of lost time.
Nie możemy tracić czasu, bo musimy podróżować w poszukiwaniu straconego czasu.
At its heart, this is a story about deception.
W samym sercu jest to opowieść o oszustwie.
It is also a story of endings and beginnings, of death and rebirth.
To także historia zakończenia i początku, śmierci i odrodzenia.
And please bear with me.
I proszę o wyrozumiałość. Z powodu oszustw i fałszów, podbudowując naszą narrację historyczną.
Due to the deceptions and falsities underpinning our historical narrative, this story cannot be told in a linear fashion.
Ta historia nie może być opowiedziana w sposób liniowy.
We need to go back and forth in time to really draw out
Musimy skakać tam i z powrotem z czasem, by móc coś narysować.
co przeniesie nas trochę bliżej prawdy.
That brings us a little closer to the truth. It is also imperative to understand that, like much contemporary science, history as a discipline was corrupted a long time ago.
Jest to również konieczne, by zrozumieć, że tak jak wiele współczesnej nauki, historia jako dyscyplina była zniekształcona dawno temu.
At its most innocent, a lot of established historical narrative is guesswork.
Najbardziej niewinnie wiele ugruntowanych narracji historycznych to zgadywanie.
But at its worst, it is a set of lies agreed upon, as a so-called Napoleon put it so succinctly.
Ale w najgorszym przypadku jest to zestaw kłamstw uzgodnionych. Tak zwany Napoleon ujął to zwięźle.
We are going to be digging in the dark.
Będziemy kopać w ciemności.
No historian will be there to help us.
Żaden historyk nam nie pomoże.
We are alone in this journey.
Jesteśmy samotni w tej podróży.
Our journey is a hunt for things buried in plain sight.
Nasza podróż to polowanie na rzeczy, które są zagrzebane na widoku.
And things may become a little uncomfortable at times, but it is necessary.
A rzeczy mogą stać się czasami trochę niewygodne. Ale to jest konieczne.
We have been living a comfortable lie for far too long now.
Żyliśmy w wygodnym kłamstwie stanowczo zbyt długo.
Come on, jump in and put your seatbelt on.
No dalej, wskakuj i zapinaj pasy.
For to understand our place in the world, we need to do the unthinkable.
Aby zrozumieć nasze miejsce w świecie, musimy zrobić to, co jest nie do pomyślenia. Czas wyruszyć w podróż.
It's time for us to take a journey back to the future.
Powrót do przyszłości. Czytał Sławomir Knapikowski.